Powiem taką poniekąd groteskową historię, a mianowicie przychodzi pacjent chory na niewiedzę finansową do banku i prosi o receptę na sukces inwestycyjny. Przyjmujący daje mu dwie propozycje, mówiąc: panie, mam tu dwie inwestycje. Jedna o niższej dochodowości, rentowności, można mniej na nie zarobić, i druga o wyższej rentowności. I podkreślam, że obydwie są tak samo bezpieczne. I pyta w związku z tym chorego, co pan wybiera? A chory na to: nie pytaj pan, tylko daj pan tę drugą. I tu się zaczyna problem. Ponieważ w zasadzie regułą inwestycyjną jest to, że im wyższa jest rentowność, tym wyższe jest ryzyko takiej inwestycji, czyli tym mniejsze jej bezpieczeństwo. No i jeżeli rentowność maleje, to również bezpieczeństwo rośnie, czyli maleje ryzyko. No może ta historia wydawać się żartobliwa, poniekąd nieautentyczna, ale niestety ma swoje smutne odpowiedniki w rzeczywistości, bo ludzie nie znający tej reguły nierzadko tracą swoje oszczędności.